Mam propozycję, jak nie zremisujemy przynajmniej tego meczu, to uninstall gierki.
To już, już nie gram, tak. W stresie jestem, ja pierdolę.
Pomóżcie!
Chrońcie!
<laughs>
No defa nie miałem, zjebałem!
No mówię, są spina, są owoce. Cześć, Ubek leci, ekipa W K z tej strony. Witamy w serii od Golda po Silvera jeden. I tam się przekopujemy do Globala, nie w drugą stronę. I gramy z... Kurczę, słyszę siebie w słuchawkach Sakera. Gramy z widzami z Discorda. I dzisiaj jest z, z nami Dziobak. Siemanko, Dziobak.
Siemanko, witam wszystkich.
Dziobak, dlaczego nie masz Globala?
No za słaby jestem, no niestety. No, moja najwyższa ranga to był kałach, tak. I to wiesz, teraz wróciłem właściwie do gierki, przed premierą tego C S dwa, no i tak se gierczę, nie?
Tak jak my trochę wróciliśmy właśnie przed premierą dwójeczki. Widzę, że masz tysiąc dziewiętnaście godzin łącznie w grze. To myślę, że to jest yy, spoko ranga, bo to tak wygląda.
Mogłaby być lepiej na pewno, nie? Ale no nie jest tragicznie, no.
Tysiąc godzin to bardzo mało, żeby ogarnąć tą grę.
Suko.
Bo nie grałeś nigdy w jeden szóstkę ani...
W jeden szóstkę bardzo mało grałem, tak wiesz, tam z ziomkami jak mnie tam raz zaprosili, to pograłem, ale to jakoś tak mało praktycznie, no.
To ile masz lat?
dziewiętnaście.
Dobra, no to słuchaj, zagramy Miraża pierwszy raz w serii, chociaż nie, drugi raz. A oglądasz nas od kiedy? Bo w zasadzie zobacz, jak my zaczynaliśmy nagrywać, zobacz jaka ciekawostka, to ty miałeś dziewięć lat.
<laughs>
<laughs> Czyli dziesięć lat temu nie mogłeś pić energetyków, a teraz już możesz.
Ja pierdolę.
Ale jest alternatywa teraz, nie? W K Boost.
W K buścik, no.
A, tak jest.
Polecamy w upały. Po interwałach właśnie wlatuje. Panowie, z chęcią zagram A B S.
Ja też rampę. Albo pałac.
Ja może szybkiego Andera pójdę, spróbuję tam posłuchać coś na B, co się dzieje.
Spoko, tylko też saker nie może sam iść na B. Albo idź saker sam na B.
To ja.
Idź na B i będą oni wybiegać z apartamentów tam.
Spoko, że są strzałki na ścianach, jakby wiedzieli, że debil gra.
No. Zapoznaj się z mapą, zapoznaj się z mapą.
Spoko.
Jest pochylnia jeden.
A, bardzo blisko jest to B.
Na A, no.
Dobra, kojarzę to miejsce.
Jest na A, za smokiem. Zajebał mnie, nie wiem.
Pałac.
Ze smoka. Albo z pałacu.
O kurwa, zagapiłem się.
Są na A wbili.
Dziwne te słuchawki.
A nie, tam.
Chujnia.
Są na saker.
Ale...
I przez kona, dokładnie.
Nie słyszę nic.
To jest kon?
To jest kon. Konektor. Do lewej. Aj, dobrze, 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 dobrze.
Mogę Nejda zajebać w pochylnie?
No dawaj na czterdzieści osiem.
Nate Robinson.
Ja może faktycznie T B pójdę z Sakerem.
Dobra. A my lecimy to.
Dwa, trzy, cztery.
Jak chcesz, dziobak, ale ja sam ogarnę.
Pałac.
Świry oczywiście.
My, na B coś weszło, jakiś e, granat.
Jest pałac.
Idę B.
O, w tym domku tam na B był ty.
Rampa, pałac.
Apsy na B.
Jestem pałac.
Idę na as.
Oj, czekam.
E, na midzie jest, na konekcie.
Nie, tam kurwa! Ajajaj! No nie, no oni grają Miraża, no.
Dobra, M cztery, kamizelka. Jedziemy z kurwą.
Palę, nie rzucaj.
No pa.
Dostałem smoka.
Ty, jak mnie wyjebało z samochodu.
Ja celuję zawką w konekt.
Patrzę kon. Jest kon. Przed konem do lewej jest.
W, w tym domku na B idzie ty.
Do, w apsach.
W apsach. <laughs>
Słyszę ich tu.
O kurwa, ten tutaj, a to tam.
A.
Ty.
Robur rozbraja.
Rozbrajam.
Dwóch, dwóch jest.
Nie mam defa.
Chronię Robura, chroń Robura, szybko strzelaj.
C T chyba, albo
Nie
Trzy
dżungla.
zdążyłem strzelić nawet.
sekundy. Kurwa! Chrońcie!
<laughs>
No defa nie miałem, zjebałem!
Biegłem z całej siły, co nie?
Ja słyszę, jakbym miał stłumiony dźwięk, te słuchawki.
Jest rampa.
Jest, jest rampa. Pomocy. Yy, pałac.
A kurwa! Ponczek, ty zamiast...
Dwóch na rampie.
Zamiast tam kontrolować rampę, to dałeś mi mu wejść i mnie zabić.
Nie no, jest, już są w besie na...
Wiem, bo ja się bałem, że we mnie celują z tej rampy.
No ale widzisz.
Ty, ide identycznie jak w poprzedniej rundzie, wszystko. Tak samo stali, tak samo mnie zajebali, nie?
Oj, oj, oj.
Dobrze. Ale podziobałeś się tam ładnie.
Wiecie co, ja patrzę z tego, z tiketa. Nie wchodzę nawet na B S.
Ja też.
Dobra, to ja wejdę pod drewno. Mam flesza w sumie. To ty patrz z tego tiketa.
Bez coś słyszę.
Ej, pałac jest czysto.
Są.
Pałac czysto na...
Short. I short. Short śpi.
Z...
Mid, yy, kurwa, under, przy underze.
Go.
Fleszuje mi da.
Dwóch konek, dwóch konek.
Okno, okno.
Fragi, fragi. A, okno, no, no.
Kurwa, nie bierze tej enki! Ja pierdolę, kurwo! No nie podnosi tej enki, kurwa!
A nie słyszę nic na tych słuchawkach, kurwa.
Wciskam, nie podnosi jej!
Nie wiem, co zrobić.
Kurwa mać, no. Dobra, trochę się podenerwujemy, pod...
Znaczy, głoś, głośność mam dobrą, ale nie słyszę kroków.
Nie będziemy udawać jakiejś pokory, kurwa.
A.
Taki dziwny dźwięk jest.
Jakiejś ścieżki, kurwa, Bruce'a Lee, chuj w nią!
Dobra.
Kurwa, mega pokorny gość ze mnie, kurwa, fajnie tutaj.
Dobra tam.
Uwaga, bo jest rampa.
Wchodzą?
Pałac, pałac A W P.
Jeszcze jeden rampa jest.
dwadzieścia zabrałem pałacowi.
Kurwa, zawsze to samo robią. Na chuj ja chodzę na to B.
Chowam się. Chowam się za tiketem.
Do pałaca W P jest.
Tego meczu nie wygramy, nie? Nie, nie wygramy tego meczu.
Dobrze, weź A W P.
Wsparcie, wsparcie, Poncz!
Do lewej, do lewej. Tu jest nowe W C i po drewno. Dobrze, zrobiłeś tu wszystko, co mogłeś.
Ponczek to tak się lubi czaić. Kurwa.
sześć zero.
Dałem max.
Jest rampka.
Jest under.
Under, under, no.
Rzucają mi tu na B, kurwa, jakieś płomienie.
Rampa.
O ja.
Ja,
Flashuję rampę.
A jak pałac?
Jest pałac też.
Jest rampa.
Scout.
Wyszedł typ na B. Jeden.
Kurwa, słaby jestem, rampa.
No nie, no tak, sześćdziesiąt pięć zadano przy rampie. Mhm.
Gdzie?
Gierka jest fajna.
Ogólnie to jesteśmy jebani jak szmaty.
Ale troszkę powalczyłem teraz.
Szmata nie jest tak jebana, saker. Szmata jest lżej jebana.
Rampa ham?
ja, ja najdę jeszcze.
Dawaj.
Rampa, ham.
Hamram.
Rampa ham.
O, Poncz idzie z... A. Myślałem.
Hamram.
Wiedzieli, wiedzieli.
Ktoś nas sprzedał.
B chyba.
Na B rzucają płomienie, no.
Krzyżowo ich.
Idę do ciebie.
Trzech biegniemy.
Dwóch jest na pewno.
Dawajcie w te apsy na pełnej się wpierdalamy.
Jest, plantują na B, plantują na B.
Paka under jest.
Jest?
Yy, ściana, ściana na B.
A, auto i ławeczka.
Auto.
Kurwa! No nie słyszę kroków!
Co na remis?
Na remis idziemy.
Dawajcie, wychodzimy A.
Śmiesznie.
Ticket. Jest ticket jeszcze. Uwaga na ticket.
No kurwa, strzelam mu w ryj i nic się nie dzieje.
Kon. Dwóch kon.
Nie żyje etiket.
Dobra, nie wychylajmy się.
O, schody, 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 schody!
Kurwa mać!
O matko, ostatni.
Jak mnie załatwił.
No jest honorówka, jest honorówka. Jest honoróweczka.
Eee.
Jeszcze siedem. Dawajcie. Fleszuj mi robur. Rzucam.
Ale trochę zatęskniłem za Dustem, wam powiem. O kurwa, jeszcze jeden, czekaj.
Za boksami jest.
Pałac. Z dżungli strzela w pałac.
Dżungla, kurwa, co wy pierdolicie?
Dżungla. Dżungla, dżungla jest.
Ticket.
I ticket.
Scout, resp T, C T resp.
A! Kurwa, skosy mnie, ale patrzyłem ten tył
Kot!
Resp C
chwilowo.
Resp C T.
T i dżungla. Resp C T i dżungla.
A!
Nie tam, kurwa, plecy, idę na rampę.
Tam nie było! Tam pleców nie było!
E tam jebać, e tam.
Kurwa! Słabizna.
Info.
Ja mówiłem dwa razy.
Chuj w ten miraż, ty. Dla mnie D U S dwa to jest coś takiego, że macie, wiesz, bojo do nogi, to te bojo jest zawsze takie samo. I dla mnie D U S to jest C S. Po prostu. Gramy w C S A, gramy na tym samym boju zawsze. Przekonajcie mnie, że nie mam racji.
Sesja nie jest dostępna, co mam zrobić?
Nie da się. Yy, możesz rozkruszyć komputer. <laughs> Możesz z, z, rozkruszyć komputer wałkiem. Tak, tak, Inferno. Mhm.
Inferno zna, biblioteka, banan, kurwa, domek.
Nie będziemy grali Inferno, saker. Podjąłem taką decyzję, D U S dwa zacząłem skręcać.
A. <laughs> Dobra, dobra.
<laughs> Z tego względu, że przypomniałem sobie, jak e, ciasno zaprojektowane jest Inferno. Tak ciasną mapą, że jeżeli, jeżeli masz e, na przykład coś poza robieniem, poza Inferno w życiu, to nie jest to fajna mapa.
Ja znam, no.
Musisz tak dobrze znać tą mapę i musisz tak przede wszystkim dogadywać się zespołowo, żeby coś było z tej mapy.
No, ja wiem, że pewnie...
Ale ty masz dwa psy, chociażby.
Ale w drużynowej gierce, wiesz.
To już nie jest mapa dla nas. Ja, kurwa, nie wiem. Nie mam dwóch psów, ale też nie jest to mapa dla mnie. Uważam.
Dla nikogo po prostu.
Dla nikogo z nas nie jest to mapa. O tak powiem.
A patrz, najciekawsze jest to, że moją ulubioną jest Nuke, która jest podobno mega trudna, nie?
Tam masz, wiesz, te drzwi, potem jak bombę broisz, to musisz, wiesz, wiedzieć, gdzie, skąd mniej więcej on...
No nie, no jest, jest. A twoja ulubiona mapa dziobak?
No ja to właśnie tak głównie gram Mirage'a i Dusta, nie?
A trenujesz coś na siłce, dziobak? Czy trenujesz jakieś inne sporty?
No właśnie zamierzam zacząć tak, nie? Mocniej. Bo tak to tam parę razy się zdarzyło, ale trzeba coś...
Dobry wiek.
A kie- kiedy zamierzasz zacząć?
No niedługo, no.
Kurwa.
Teraz, teraz prawko robię i trzeba coś na siłę pocisnąć tam, no.
Co? Dopiero po prawku?
No.
Powiem ci, dziobak, że, że na siłkę tak chodzisz regularnie też zacząłem mniej więcej w twoim wieku. Jak będziesz przekładał, za pięć lat będziesz żałował, że nie zacząłeś wcześniej, serio.
No właśnie już takie trochę mam, wiesz? Coś takiego.
No.
Bo widzę, że tak na przykład siedemnastolatki już tak śmigają, a ja tak, wiesz. Im wcześniej, tym lepiej, nie?
U, słaby sam.
No ja bym zaczął jeszcze zanim skończysz prawko. Już bym poszedł. Nawet na odstresowanie się, nie?
Nawet dwa razy w tygodniu, nie? Nie robić jakiś, wiesz, pięć razy od razu, dwa razy w tygodniu, zrobić F B W, na spokojnie. <clears throat> Plany masz nasze w e-bookach darmowych.
Nie, ale ten Discord naprawdę jest przemocny, nie? To jest taka kopalnia wiedzy.
Na Discordzie? Fajnie.
O, przepraszam panowie, ale sakerek otwiera. A.
Idę, żeby mnie zajebali jak świnie, kurwa. Nawet, nawet nie wyciągam pistoleta, po prostu z nożem się wpierdalam, żeby mnie zajebali.
Właśnie nie... Ale nie patrz od tej strony. Patrz od tej strony, że idziesz pierwszy i że jesteś w stanie najwięcej fragów wykrzesać.
Tak, jeszcze jest.
Zobacz, asysta wleciała sakera.
Tak.
Gdzie on był, kurwa?
No ja wyrwałem, kurwa.
Ja nie wiem, gdzie on był.
Ale mam pecha zawsze.
A, jest seta, yy, rampa. I buda.
Ajajaj.
Aj, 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 aj. Dobra, eko panowie, na diglu. Lecimy shorta jakiegoś?
B. No, B.
Czy B chcecie?
W sumie jest dobry D P właśnie, no.
No, no to dawajcie B.
Ja nie pamiętam smoka na shorta. Damy radę opanować B, tylko od razu wywalajcie się. Bo mamy przewagę tutaj.
No robię tak.
Dwóch na pięciu jest. O. <laughs> Trzech zajebał. Ze skauta.
Okno moje. Moje okno. Śpi prawie.
Nie.
Jak ten typ?
Uninstall!
Ten typ trzy heady ze skauta zajebał.
Uninstall! <laughs>
Nie rozumiem tego.
Lecisz, saker, otwierasz to. Czy B znowu? Dawajcie znowu B.
A, długa.
Teraz dawajcie B, macie dobry resp. No.
O, tutaj idzie, tutaj idzie ogień. Uważajcie.
O, już chuj, już chuj. Zagraliśmy jak... E,
Zatrzymali się. Ogień idzie, no.
jak średnia. Jak średnia matchmakingów. Już się zaczyna tutaj
To co, rotacja?
kiszenie się w jednym miejscu.
O! Cii.
Dawajcie shortem. Czekaj, slashuję ci.
Nie, nie flashuj.
Nie, dobra.
A. <clears throat> Padłem na midzie.
Mam idzie.
Na shorta podstawiam i uciekamy stąd.
Dobra, dobra. Pit.
Dawaj, nie bij się, dawaj na shorta.
Nie bije się.
osiemdziesiąt zabrałem na C T typowi. C T nie żyje, dobra. Long.
Szpilong.
To gdzie są?
Chyba C T. Fajnie.
Aha, ale kurwa ty.
Dobrze, to rozegrali bardzo ładnie.
Fajnie, luźna rączka już, kurwa git.
Chcemy wylecieć to B? Dawaj, Poncz,
Ja mogę teraz.
No.
wylecimy to B. Yy, saker, ja mam smoka na spalenie.
Umiecie smoka na drzwi zajebać?
Na zgaszenie, na zgaszenie.
Nie, za długo będzie ten smok trwał.
Okej. Sorry.
Ale pięknie, no zajebiście.
<laughs>
Dobra, nie palą, wjeżdżamy, nie palą. Podkładam.
Dobrze.
Ktoś patrzy okno?
Ogień. Ja.
To patrz okno.
Ja patrzę okno.
Kto ma okno patrzeć?
Tunel?
I last u mnie był chyba.
Jest, jest, jest na rampie, kurwa! Nie zdążyłem go zadziabnąć.
No.
Czy lecimy, lecimy shorta zasmokować?
Lecimy longa. Albo shorta, no możemy.
Mogę zasmokować shorta, jak mi się uda.
Ja zasmokuję, ja zasmokuję, lećcie.
Dobra, dobra, to idziemy.
Zasmokuj, no.
Chyba poszedł dobrze, ale nie wiem. Fejkuję longa.
Zawy dostałem.
Dobrze poszedł.
Dobrze poszedł, no.
Tak jest.
Fleszuję, czekaj, saker. I wychylisz.
Fleszyka dam.
Idziecie, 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 dobrze.
Jest side.
Ale jeden jeszcze na rampie. Jeden w sajcie, jeden na rampie.
Jest w sajcie, kurwa.
Kurwa.
Jeszcze trzech masz.
Tylko.
No.
Oj, źle wychyliłeś. Powinieneś się najpierw obrócić.
Nie, wiem, kurwa, ale wiesz. Nie skupiłem się.
Dawajcie mi przyfleszujcie e, ten longa, dobry resp jest.
I leci. O, taki bardzo długi.
Śpi. Pit chyba, czy to kurwa ten? Nie.
Chuj wie.
Plecy ktoś pilnuje?
Auto nic. O, nie żyje.
Dalej side jest.
No aj kurwa.
Pchaj pącz, pchaj pącz z nimi. Na tą ławę.
No nie no, Poncz czeka.
Gdzie mam iść? Bo ja y, pakę miałem. Się bałem tak wyjść.
Saker jak nie pęka na robocie.
Co?
Śmiesznie tak sto stałeś, nie pękasz. Tam jest. Dobrze. I Awa jest chyba do pra...
Gdzie jest?
Do prawej nie ma?
Gdzie Awa?
Nie ma, nie ma. To na C T była. Yy, plantuj zielony.
Nie mogę, bo tu idzie.
O kurwa.
Shorts.
Na szorcie A W P.
Co, otwieramy to B? Fajnie wyszło, dawaj robur.
Jeden idzie na pewno, drugi. Y, jeden, dwóch idzie na B.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ła.
Auto i B S.
Kurwa.
Kurwa.
Ale żeś przyraszował, kurwa, z nami?
Ja skauta na środku stałem.
No nie, kurwa. Ten to w ogóle swoje gra. Czai się, kurwa, nie biegnie z ekipą.
Właśnie ja myślałem, że na środku zostanę ze skautem. To był.
Mam propozycję, jak nie zremisujemy przynajmniej tego meczu, to uninstall gierki.
No to już, już nie gram tak.
Dawajcie długo, na spokojnie,
No to idę z wami teraz.
No i długa, i jedziemy.
rozpracujmy ich.
Dobra, no to ja wychodzę.
I koniec serii. Nag...
Ja pierdolę, ale ogień.
Fleszuję długą. Teraz. Poszło.
Macie smoke? Dobrze, dobrze jest.
Kurwa, biegę swoje.
Plecy.
Jest, jest.
Jakieś plecy?
O kurwa.
Plecy? Short macie.
Tak.
To mi tu straszy mnie.
C T, C T.
No nie, no on tam ma, on, on tam ma czterdzieści.
C T jednak.
czterdzieści na C T ma.
C T już.
Dobra, pięć trzy, panowie. Nie ma remisu, uninstall. Krótka piłeczka. Bo troszeczkę nie mamy jakoś.
Dobra.
Musi być spina. Nie ma spiny, nie ma wyników.
Są B, są B, są B, są B.
Ale też jest smoke jakiś poszedł na longa. Czy to twój robur? Nie.
Mój.
U.
Pomóżcie, kurwa.
Pomóżcie.
No w stresie jestem, ja pierdolę.
Pomóżcie.
W stresie jestem, dwóch zajebałem.
Pomóżcie.
trzydzieści H P mi zostało.
A, jebnąłem go, ale on jebnął mnie mocniej.
Ja pierdolę. Paka tam była, paka tam była, mogą zrotować.
Krzyżowo ich.
Idź może ktoś na A.
Czuwaj, czuwaj.
Mam ich dwóch, spokojnie. Tamten jak się ten przykukał w kąt, ale byłem czujny. Jest spina, widać, że jest spina i, i są, są owoce tej spiny.
Dobra, ja spalę B.
<laughs>
Dobra, obstawmy długą, bo będzie wjazd w chuj.
Obstawiamy długą, ja idę na short.
Nowa koszulka,
Spalę B.
Dobra.
jest spina, są owoce.
No, cztery
Zróbmy to.
Tak, i jest.
pięć. Uninstall niebawem, być może.
Czekam, aż będzie podkładał.
Spaliłem ich. Tak, mogą rotować na A.
Śpi jeden. Jest short jeszcze.
Jest, jeden, u mnie jest. Na długiej.
Mam pakę y, w drzwiach na...
Ładnie, saker. Ładnie. Jeden jest tylko na długiej.
No długa zjebał mnie.
Do paki, do paki.
I śpi. pięć pięć. Bardzo możliwe uninstall za trzy rundy.
Kurwa, nie ma opcji, ja pierdolę.
Dobra, teraz na A wyjdą, bo już
Możliwe, że już nie zagramy w tą grę.
Wszystkie ustawienia.
dwa razy B było.
Czaicie? Ja palę długą teraz.
Uważajcie na tą długą, bo raczej będzie to.
Flash był, długa.
Short, coś smoke widzę.
Jest, jest długa.
Jest mid, mid.
Znajduję ich.
Ale kosztowało mnie to osiem pięć H P.
O kurwa, jak wyjebał w sekundę. Na midzie jest.
Jest długa, jest. Zaraz wyjdą.
Drzwi. pięćdziesiąt minus pięćdziesiąt na C T.
Śpi.
Dobrze, dziobak, po lewej B. Ja no.
Jest jeszcze w drzwiach, ty.
Jest na B S-ie już!
Na, na B się na A.
Ta?
Na plantuję. Nie, nie plantuję, nie ma paki, ale jest. Jeszcze jeden tam. Na shorta.
Krzyżowo, krzyżowo, dobrze. Dobrze. <laughs>
Loże!
W locie, kutas.
Dwie, dwie, dwie rundy możliwy uninstall.
Dostał.
Kurwa.
Pancerza nie mam.
Counter strike.
Jadą, jadą chyba, co?
Tunele nic, tunele nic. Nie słyszę.
Smoke poszedł na mid.
Short, śpi jeden.
Wyszedł na midzie typ.
Dostał, dostał mid. Jeszcze short jest.
Git.
Mid?
Dostał.
Już nie ma. B plant?
No niestety, musieli pod nogami przejść.
Czekajcie, wszyscy naraz.
Wszyscy nas, no poczekajmy, rozstawmy się.
Czekajcie, wszyscy naraz.
O, nie ma potrzeby.
O kurwa, ale rzut.
Oj, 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 jest.
Czekaj.
Patrz, jak mnie dziabnął tam, kurwa, jak on mnie dziabnął. Idę za auto, ty.
Czekaj, czekaj.
Mid jeden, jeden na
Krzyżowo, krzyżowo.
No.
midzie jest.
Uważaj.
Jest, jest, jest.
Biorą mnie, biorą mnie.
Śpi, jest paka.
Short jeden, short, short, short.
O, niedobrze.
Short, short. Saker.
Ja jestem na szorcie, no.
Ty masz. Będziesz go miał.
Dobra, to pilnuj stąd z shorta, no.
Dostał w... Prawie dostał.
Dobra.
Zajebał mnie. Kurwa.
Pilnujesz długą?
Ledwo żyje.
Śpi short i jest na długiej ostatni.
Jest, kurwa, awka!
Gdzie?
Flash?
Awka.
Dobra, śpi.
Super.
No to nie odinstalowujemy oficjalnie, jest osiem.
No nie, będzie, będziemy jeszcze kiedyś grać. Gratulacje, panowie. Zrobiliśmy to, kurwa.
Kurwa mać.
A było pięć dwa, nie? Dla nich.
Ta.
Ta.
Jaka akcja w ogóle?
No mówię, są spina, są owoce. To nie, tak nie możemy podchodzić, że se gramy po prostu.
Są spina, są owoce, tak.
Te, e, z, za późno, wróćmy do B S a.
Na midzie leży.
Leży.
Śpi short. Cofam, bo mam low. Jak long, Robert?
Nie wiem.
Paka mid, dolny mid paka.
Bardzo ładnie. I tym akcentem zakończymy, co?
Bardzo dobrze.
Tak.
No, dobrze, dobrze.
Fajnie.
Oh, panowie, trzeba na spinie grać.
No.
Zobaczcie, jak nie było spiny, e, tak zwane going through the motions, czyli co robiliśmy? Bez uważnie, bez tak uwagi powtarzaliśmy czynności, nie? I nie można tak robić, jeżeli chce się być lepszym w czymkolwiek. Dziękujemy, Dziobak, za to, za tą gierkę. Czy chcesz, czy chcesz coś powiedzieć na koniec odcinka?
Pozdrawiam Brykieta, który tutaj ogarnął mi wejściówkę chyba i wszystkich dobrych <laughs> chłopaków. Fajnie się grało.
Brykiet brzmi, brykiet brzmi, jakby miał łydki dobre. Ma on dobre łydy? Wiesz o tym?
Nie mam pojęcia, ale wiem, że Brykiet zna się tam z Bedelkiem. Od was.
Okej, no jestem ciekawy. Muszę zobaczyć. Wydaje mi się, że ma gena do nóg brykiet. Po prostu, skoro go tak nazywają. No i to tyle. No to fajnie. Dziękujemy ci bardzo za gierkę
Dziękujemy, Dziobak.
Dziękujemy.
i
Dzięki również.
Dzięki.
powodzenia, żebyś Globala zdobył od strony Suprema, a nie od strony Silvera.
Dobrze poszło.
Wam również tego życzę. Dziękuję za gierkę jeszcze raz.
Dzięki.
Pozdro dla wszystkich dobrych ludzi.